Siemanko, widzimy się po krótkiej przerwie. Po krótkiej. No chwilę mnie nie było. Mam nadzieję, że wróciłem na stałe. <laughs> Bez już takich dłuższych przerw. Więc zaczniemy coś tam robić przy tym turboloncinie, bo w ostatnim czasie było ciężko i nie machnąłem nic. Były inne, ważniejsze roboty. No niestety się tutaj zbytnio nic nie pozmieniało. W dzisiejszym odcineczku mam nadzieję, że coś ruszymy wreszcie. Adapter na chłodnicę jakoś mam. Zobaczymy, może to spasuje tu. Powinno w teorii pasować. Uszelkę gdzieś tam mam, więc się założy. Pierdolę. Nie będzie. Nie będzie nic z tego. Zarąbałem sprawę.
Jest ok, w miarę stabilna praca. Fajnie, fajnie chodzi na wolnych obrotach, w miarę równo. Jedyny problem, no to będzie, żeby to chodziło bez ssania. <laughs> Bo na ssaniu chodzi, ale bez ssania będzie problem, żeby to chodziło. Chociaż trzeba byłoby go zostawić, żeby się rozgrzał. No i wtedy ewentualnie, nie? Muszę doprowadzić powrót oleju do silnika. Zaraz coś ewentualnie wymyślę i widzimy się za chwilę. Dobra, spływ oleju zrobiłem. Kawałek szlaufa <laughs> wkręceniowy, szlaufa do podlewania. Tutaj kawałek takiego metalowego winklownika, bo się to zaginało wszystko. I tam się wpiąłem tak. To jest oczywiście zrobione na szybkości, żeby się dało może tym przejechać. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym się na tym odcinku przejechać, dlatego wszystko jest zrobione na szybkości. A z tym projektem też jestem trochę spóźniony, więc no. Dobra, spróbujmy teraz to odpalić, zobaczymy jak będzie, jak za chwilę pochodzi, czy będzie się dało ssanie wyłączyć. Pali na dotyk!
Zobaczymy, czy w ogóle coś się będzie działo. Czy się nie będzie działo. Mam nadzieję, że się nie będzie działo. Ale jak widzicie, mimo że jest założone turbo, długi króciec, założyłem długi króciec i chodzi. O dziwo. Tylko że na ssaniu jest. Jak wyłączę ssanie, coś się... Mamy pół ssania. Może będzie chodzić, tylko się jak rozgrzeje. Zobaczymy. Bo jeszcze go nie zdążyłem rozgrzać, odkąd go zrobiłem, bo nigdy tak długo nie chodził. No. Niech się rozgrzeje, olej. Zobaczymy, jak tam będzie ze smarowaniem turba. Czy nie będzie przeciekać, czy nie jest wytarte już. I nie pójdzie, nie zaciągnie mi silnik oleju. Na razie nie kopci w ogóle, więc jest okej, jest okej. Na razie jest okej. Dobra, damy pół ssania. Tak jakby gdzieś lewe powietrze ciągło. Ale już jest boost. Taki minimalny, ale słychać. Bo zaciąga tam paliwo. Trochę uboga mieszanka, może się wypalić dziura w tłoku. <laughs> Zobaczymy, no. Uwaga. I przydławiło turbinę. Przydławiło turbo. <laughs> Bez ssania nie chce chodzić. Coś jest kwestia regulacji.
Kurde, olej się pokazuje. Pluję olejem. Pluję olejem, kurde. Dajmy mu jeszcze raz do odciny może. Zobaczymy, co się stanie. I to byłoby na tyle. <laughs> Coś jebło. Obstawiam co? Wirnik się ukręcił chyba. Zobaczmy. Chociaż? Powiem wam, dziwne. Wirnik wygląda na cały, ale uszczelnienie puściło. Za duże ciśnienie oleju. Ech. Coś poszło, tylko nie wiem co. Aha! Ojej! Już wiem, co się stało. Chyba śrubka od magneta mi się odkręciła. Kurde mele. Jest taka opcja. O, że szpieron.
Tu mi jebło. Zaraz ściągniemy tamtą stronę, zobaczymy, co się tam stało. Teraz sobie przypominam, że to dokręciłem tak tylko na razie, żeby było. Są tego efekty teraz. Ale jest plus, bo turbo się nie rozwaliło. Tak. Fiu! Dobrze, że nie ścięło klina. Na wszelki wypadek to chyba jeszcze to ściągniemy i zobaczę, czy klina nie ścięło. Klin jest ok. Jasny pieron. <laughs> Ale szczęście. Jasny pieron, no. Szczęście po pieronie. Jest ok, jest ok. Zakładamy, obcinamy końcówkę, bo dławie jak nie wiem co. Wydech. Wpierdalamy jakąś dyszę jakąś dyszę z gaźnika. Dobra, będzie ok. Dobra, zakładamy i wracamy do gry. Tak się bałem o smarowanie turbo, że teraz smaruje mi za bardzo. Dobrze, że statoru nie rozwaliło. <laughs> Bo by były jaja i to jakie. Tragedii nie ma, bo wirnik jest fajny, suchutki, więc to puszcza nie tak strasznie dużo tego oleju puszcza. No niestety musimy się wydechu pozbyć. Za bardzo, za bardzo dławi. Dobra, pięknie to nie będzie musiało wyglądać. Zakładamy i sprawdzamy. Ale będzie moc. Kurde, mam nadzieję, że się przejedziemy wreszcie tym, bo to walnie coś. No to jak będziemy jeździć? Pasuje się przejechać. Wreszcie. Teraz nie będzie już dławić go na wydechu. Powinien się wkręcać do przynajmniej minimum 9000 obrotów. Mam taką nadzieję przynajmniej, że się do 9 wkręci. Ale zobaczymy, no. Uszczelki tu nie daje. Trochę kitowo, że nie mam uszczelki. Spierdziela mi dużo gazów. Tutaj, nie? Tu mi spierdziela bardzo dużo gazów. Ale trudno, no. To jest taki bardziej test na razie, więc... Dobra. Teraz szalkę dociągniemy. Dobra, jest skontrowane. Dobra, jest ok, jest ok. To jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione.
Teraz będę musiał się zająć olejem. Coś tutaj trzeba będzie jakoś dyszę tutaj wpierdzielić do środka i zmniejszyć przepływ, no. Bo tak to nie będzie. <laughs> Nie będzie nic z tego. Ja będzie mi uszczelniaczami wywalać olej. Jakiś tam olej przepływa, tylko że jest go za dużo i nie nadąża. Po prostu olej musi jakoś pójść. To nie jest olej do diesla. Jest troszeczkę za rzadki, no i puszcza te turbo. Kurde, przewiduję śmierć tej turbiny, tak wam szczerze powiem. Szukam jakiejś dyszy, widzimy się za chwilę. Dobra, damy dyszę 100 do środka. Mam nadzieję, że nie wyszczeli przewodu. I będzie smarowanie jakieś, mam nadzieję, tak samo. Zobaczymy. Dobra, dysza jest w środku. Pasuje spróbować odpalić. Zobaczymy, jak to będzie chodzić teraz. Testowałbym jakieś kolanko w dół, kurde, może. O wiele lepsza reakcja na gaz. Nie przydławia go teraz w ogóle. To jest dobry znak. Spróbujmy go jeszcze raz odpalić. Dobra, chodzi. Skręca się na obroty. Dobra, jest okej.
Ja pierdzielę. Te kolanko to jest normalnie lodowate. Lodowate. Turbina jest rozgrzana delikatnie, ale to kolanko to jest normalnie lodowate. Dobra, pierwsza jazda loncinem na turbo. Oczywiście musicie wziąć to pod uwagę, że to wszystko jest zrobione tak, żeby tylko było. Więc może coś nie działać, jak powinno. <laughs> Kurde, mam nadzieję, że nie wciągniemy tu tego. Tak trzeba zrobić. Tak.